Jak się masz, Camilo? Jestem wściekła. Usiądź zaparzę ci ziół na uspokojenie. Nie, Pomogą ci. Naprawdę myślisz, że to rozwiąże moje problemy? nie, co się stało? Ojciec Kamili zapisał sporo pieniędzy. nie, Dlaczego? Bo jest z nim w ciąży. Wcale mnie to nie dziwi, chłanie. Dlaczego nie? To był plan ofeli. Zrobiła co mogła, żeby uciec od biedy. Arturo, musimy porozmawiać. Nie mamy o czym, Nikolasie. Uspokój się. Mam wrażenie, że nasz ojciec zwariował. Też tak myślę, ale musimy trzymać się razem. Paula wkrótce zmanipuluje Leonarda, a Kamila jest wściekła. I Kamila... Więc proszę, nie odwracaj się ode mnie. A co jeśli to był ich plan? Ich? Mar? I matki? Nie. Valeria by nam tego nie zrobiła. Mar nie może być w ciąży z naszym ojcem. Siostra kobiety, którą kocham, nie może zniszczyć naszej rodziny. Czuję się lepiej. Możemy wrócić. Mar, nie stresuj się. Idzie doktor. Pani Portilla? Tak, to ja. Doktor Linares. Bardzo dziękuję, że znalazł Pan dla nas termin. Moja teściowa Mar jest w ciąży, ale ostatnio była narażona na spory stres. Chcemy mieć pewność, że wszystko z nią w porządku i że dziecko rozwija się prawidłowo. Rozumiem. Czuję się dobrze. Po tak ciężkich przeżyciach trzeba sprawdzić, czy z dzieckiem jest wszystko w porządku. Zrobi USG i standardowe badania. Dobrze. Proszę się rozebrać. Muszę wiedzieć, czy jest to dziecko mojego teścia. Cena nie gra roli. Baleria nie ma z tym nic wspólnego. Skąd ta pewność? Bardzo się różni od swojej matki i siostry. Nie wiem. Arturo, twój związek z Valerią to zupełnie co innego niż nasza relacja z Marę. Nie zepsuj tego. Łatwo powiedzieć. Przestań się zadręczać i w nią wątpić. Dziecko Mar zostanie naszym bratem, czy nam się to podoba, czy nie. Musimy to zaakceptować. Nie mogę tego zrobić, Nikolasie. Nie mogę. Niestety nie udzielę pani takich informacji bez zgody matki. Jeśli to zrobię, mogę zostać zwolniony dyscyplinarnie. Rozumiem, doktorze, ale nikt się o tym nie dowie. Proszę to rozważyć. Dobrze, zapłacę. Niech to zostanie między nami. Oczywiście. Będę potrzebować próbki DNA pani teścia. Postaram się ją zdobyć. Dobrze. Jestem gotowa. Proszę tędy. Mamo, nie mów tego Kamili. Nabrali się na sztuczki Ofelii. Mamo, przestań. Jeśli nie będą uważać, Ofelia wyrzuci ich z domu i zatrzyma cały majątek. Zapewniam cię. Wystarczy. Mar jest inna. Inna. Zobacz jakie rzeczy robi. To wina ofeni. Nie broni jej. To Kamila jest twoją żoną i powinna być dla ciebie najważniejsza. Nie zapomnij o tym. Mar. Mar. Rosito, widziałaś moją córkę? Wyszła z panią Paulą. Z panią Paulą? Dokąd poszły? Nie wiem. Nie wierzę. Poczta głosowa. Dokąd mogły pójść? Wiesz, gdzie jest twoja siostra? Nie. Wyszła z Paulą. Nie rozumiem, dlaczego tak się zachowuje. USG nie wykazało nieprawidłowości. Pani dziecko rozwija się prawidłowo. Dziękuję bardzo. A reszta badań? Na wyniki będzie trzeba poczekać kilka dni. Dobrze. Spokojnie, to rutynowe badania. Ja wiesz? Mówiłam, że doktor Linares jest najlepszy. Dobrze, że pomimo wszystkiego, co się dzieje, wyniki są w normie. Pani Portillo, proszę o siebie dbać. Dopilnuję tego. Możesz mi zaufać, Marek. Cieszę się, że jesteś po mojej stronie. Zawsze. Dziękujemy, doktorze. Zadzwonię do pani. Dziękuję. Mówię poważnie, Nikolasie. Musimy uszanować decyzję ojca. Arturo. Zostawię was. Jak się czujesz? Dzieje się za dużo rzeczy, rozumiem. Dlaczego nic mi nie powiedziałaś? Nie wiedziałam o tym. Naprawdę? Przysięgam ci, Arturo. Jak mogłaś nie wiedzieć, Valerio? Dlaczego mi nie ufasz? Przepraszam. Mam dość. Arturo. Camila, Camilo. Może obejrzymy coś w telewizji. Mija. Kochanie. Przyniosłam ci kanapki. Mówią, że tosty są najlepsze na poprawę humoru.. Dziękuję, mamo. Tyła Mówiłam Juanowi, że musisz uważać na Ofelię. Puści was wszystkich z torbami. Nigdy na to nie pozwolę. Tak trzymaj. Dziecko, które urodzi Mar, nigdy nie będzie moim bratem. Nie pozwolę na to. Uważaj na siebie. Nie ufaj jej, ani Ofelii. Dość, mamo. Chłanie, poczekaj. Musisz odpocząć, dobrze? Nie mów nikomu, że byliśmy razem u lekarza. Nie chcę mieć kłopotów z Twoją matką. Rozumiemy. Gdzie byłaś? Na spacerze. Gdzie ją zabrałaś? Spacerowałyśmy. Mów, gdzie byłaś. Musiałam się przewietrzyć. Dlaczego? Martwiłyśmy się. Wyszłam tylko na chwilę z Paulą. A ty? Trzymaj się od mojej córki z daleka, mamo. Spokojnie, tylko jej towarzyszyłam. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Będę u siebie. Musisz być silna. Nie potrafię. Nigdy nie czułam się bardziej samotna. Nie myślę o tym. Napiszę herbatę. Wszyscy są przeciwko mnie. Dlaczego tak mówisz? Juan wciąż kocha Marę. Dlaczego tak uważasz? Bo ciągle o niej myśli. Mój syn nigdy by cię nie zdradził, Camilo. Nauczyłam go szanować kobiety, ale on ją kochał. To już przeszłość. Nie wiem. Boję się, że mnie zostawi i odejdzie z nią. Powiedz mi, Camilo, czy naprawdę go kochasz? Sí, tak. W takim razie musisz zrobić wszystko, co możesz, żeby z tobą został. Dwa szoty teki di. jeszcze raz. Wszystko w porządku? Nie. Co się stało? Zakochałem się w kobiecie, której nie mogę mieć. Wszystko w porządku? Tak. Obiecujesz? Ocum się. Mów, gdzie byłaś? Przestań. Dlaczego chcesz wiedzieć? Bo jestem twoją matką. Byłam u lekarza. Chciałam upewnić się, że wszystko w porządku. Z Paulą podwiozła mnie. Nie wierzę ci, to nie wiesz. Możesz zadzwonić do lekarza. Podaj mi jego numer. Przestań, Mary jest dorosła. Niech zadzwoni. Może wtedy przestanie mnie szpiegować. Przestań, mamo. Bierze ci. Dziękuję. Chcę się zdrzemnąć. Ja też chętnie się zdrzemnę. Nie, wychodzimy. Espérame, yo me Mamá. quedo, yo me ya la dejamos y ay, ay, ay. contigo. Teléfono. Jeśli mnie złapią, będę mieć poważne kłopoty. Nikt się nie dowie. Nie mogę ryzykować, mam rodzinę. To, co panu oferuję, to więcej niż pan zarobi przez całe pańskie życie. Dzięki mnie da pan swojej rodzinie wszystko, czego zapragnie. Zmarłych należy szanować. Oczywiście. Kiedy wyjmiemy trumnę, proszę się odwrócić i podziwiać widoki. Te pieniądze wkrótce będą pana. Dopilnuję, żeby przysłano dyskretnych fachowców. To dużo pieniędzy. Wracasz do domu? Chciałam być z Arturo, ale... Ale? Nie chce się przede mną otworzyć, Nikolasie. Nie bierz tego do siebie. Chciałabym go wspierać. Valerio, daj mu czas. Arturo bardzo cię kocha, ale czasami nie wie, jak to wyrazić. Miłość mogłaby być łatwiejsza. To ludzie ją komplikują. Słychać, że nigdy nie byłeś zakochany. Miłość jest pełna wzlotów i upadków. Musisz się jej całkowicie poddać. Masz rację, miłość tego wymaga. Sprawia, że cierpisz, ale jednocześnie czujesz się jak w niebie. Dla mnie miłość jest zwykłą fantazją, niczym więcej. Markowiec prawda. Jestem w ciąży. To nie może być prawda. Dlaczego, ojcze? Robię wszystko, żebyście nie musiały cierpieć tyle, co ja. Zawsze będę przy tobie córeczko. Zadbam, żebyś miała wszystko, czego potrzebujesz. Nie pozwolę, żeby jakikolwiek mężczyzna skradł twoje marzenia i szczęście. Wersja polska, kanal plus. Tekst Lena Czerwińska. Czytał Artur Bocheński.